Cześć diabełki! W tym tygodniu w Roblox pojawiło się mnóstwo ciekawych aktualizacji.
W tym wideo razem z wujkiem Tungiem przyjrzymy się najfajniejszym z nich i podpowiemy, na co szczególnie warto zwrócić uwagę.
Zaczynamy od aktualizacji do dziewięćdziesięciu dziewięciu nocy w lesie, bo to zdecydowanie jedna z największych nowości ostatnich dni. Od teraz możemy wreszcie oswajać zwierzęta i zabierać je ze sobą w przygody. To nie tylko dodatek kosmetyczny, bo każde zwierzę pomaga nam w walce z przeciwnikami. Aby rozpocząć oswajanie, potrzebujemy specjalnego fletu. Pierwszy flet znajdziecie przy ognisku na samym początku gry, więc na pewno go nie przegapicie. A kolejne dwa można zdobyć, przeszukując skrzynie w różnych częściach mapy. Zwierzęta, które można oswoić, to królik, wilk, alfa wilk, skorpion, arktyczny lis, niedźwiedź oraz kiwi. Każdy z nich wymaga innego podejścia i innego poziomu cierpliwości. Sam proces oswajania przypomina minigierkę, podobną do tej z łowienia ryb. Po udanym zagraniu na flecie trzeba jeszcze nakarmić zwierzę, żeby zyskało do nas zaufanie i zostało naszym kompanem. Oczywiście im potężniejsze stworzenie, tym trudniej je oswoić. Królik zadowoli się jednym zagraniem na flecie i jedną marchewką, ale wilk potrzebuje aż dwóch surowych steków i cały proces trzeba powtórzyć trzy razy. Alfa wilk czy niedźwiedź to już zupełnie inna liga. Wymagają lepszego fletu i dużo cierpliwości. Dlatego warto zbierać wszystkie flety, bo każdy kolejny otwiera dostęp do nowych, silniejszych zwierząt.
Więc obserwuj nasze rolki, bo tam z Tungiem pokażemy Wam krok po kroku, jak oswajać zwierzęta. A teraz
Przyjrzymy się grze, o której ostatnio naprawdę głośno. Steal a Brainrot. W tym tygodniu twórcy zaskoczyli nas nową, potężną aktualizacją. Odrodzenie numer szesnaście. To nie tylko kolejny numer na liście. Ta wersja wprowadza dodatkowe miejsce w ekwipunku, więc gracze mogą teraz trzymać jeszcze więcej cennych brainrotów, a do tego dorzucono nowe przedmioty, które już teraz wzbudzają sporo emocji w społeczności. Ale to dopiero początek. W grze pojawiły się Los Lucky Blocki, specjalne bloki z szansą na zdobycie najrzadszych brainrotów, o których większość graczy może tylko pomarzyć. Złapanie takiego dropu to naprawdę czyste szczęście. Do tego dochodzą dwa zupełnie nowe brainroty. Mythic Cachorrito Melonito, wyjątkowo uroczy, a jednocześnie potężny, oraz Secret, o którym wciąż wiemy bardzo mało. Po internecie krąży jedno niepotwierdzone zdjęcie, ale nie wiadomo jeszcze, czy to faktycznie zdobywalny Secret, czy może jeden z tych kraftowanych brainrotów. A skoro o kraftach mowa, w aktualizacji pojawiły się dwa nowe kraftowane brainroty. Jednym z nich jest dobrze już znany God Squalanana, a drugi nadal pozostaje tajemnicą. Społeczność próbuje go odtworzyć, ale jak na razie bez skutku.
Już we wtorek o dwudziestej trzeciej odbędzie się event admina, podczas którego możemy spodziewać się niespodzianek, dropów i może nawet nowych kodów. No i tak, wiem, dla niektórych ta godzina będzie już trochę późna.
A teraz przenieśmy się do Grow a Garden, bo tutaj w tym tygodniu dostaliśmy też mega fajną aktualizację.
Chubby Chipmunk Event to limitowane wydarzenie, które przynosi naprawdę sporo nowości. Na start każdy gracz otrzymuje specjalne zwierzątko Chubby Chipmunka, czyli małego, tłustego wiewióra, którego możemy hodować w swoim ogrodzie. Naszym zadaniem jest go karmić i dbać o niego tak, żeby urósł jak największy. Im bardziej go utuczymy, tym lepsze nagrody dostaniemy na końcu eventu. W trakcie wydarzenia możemy też aktywować specjalną pogodę o nazwie Nutty Fever. Trwa ona kilka minut i w tym czasie Chipmunk przybiera na wadze znacznie szybciej. Żeby ją włączyć, trzeba przynieść owoce na wyspę eventową i złożyć je w ofierze do Nuts. Działa to jak mini event w evencie. Każdy może pomóc i skorzystać z bonusu. Oczywiście, jak to w Grow a Garden, nie zabrakło nowych przedmiotów i nagród. W skrzyniach znajdziecie Nutty Chest i Nutty Crate, do tego nowy sprzęt, kosmetyki, nasiona i dwa świeże zwierzątka, Hyrax i Fortune Squirrel. A jeśli lubicie dekorować ogród, pojawiły się też nowe meble, między innymi Acorn Mirror i Acorn Table. Warto też pamiętać, że Chubby Chipmunk jest przypisany do konta i nie można go wymieniać z innymi graczami, więc każdy ma swojego unikalnego pupila. Event potrwa tylko do osiemnastego października, więc jeśli chcecie zdobyć wszystkie nagrody i wypchać swojego wiewióra po brzegi orzechami, lepiej się pospieszcie.
Na koniec zapraszam jeszcze do mojej nowej ulubionej gry Rośliny kontra Brainrots, w której trwa impreza więzienna. W tej aktualizacji na centralnej wyspie pojawia się strefa więzienna, do której można dostać się przez portal. Koszt wejścia to jeden milion dolarów. Po wejściu naszym zadaniem jest schwytać i osadzić dwadzieścia dwa różne brainroty, co daje postęp i odblokowuje nagrody za procent ukończenia. Za dostarczenie poszczególnych brainrotów dostajemy różne nagrody: pieniądze, rośliny, brainroty, a także gear, sprzęty, takie jak kajdanki, handcuffs, miotacz, taser, premium water bucket, riot potion oraz inne przedmioty. Do listy chce się kilka konkretnych brainrotów, między innymi Alessio, Orcalero Orcala, Bandito Bobrito, Ballerina Cappuccina i wiele innych. Każdy dostarcza inne bonusy i elementy do kolekcji. W aktualizacji dodano też nowe rośliny Sanzio, Obie, Don Fragola, Mango, które można wykorzystać w procesie eventowym. Gear, które pojawiły się jako nowe przedmioty wydarzenia, to kajdanki, handcuffs, Riot Potion, Taser oraz Premium Water Bucket. Nowe brainroty i bossy również trafiają do gry, między innymi La Tomatoro, Ospedale, Wardenelli Bricatoni, Los Secolitos i kilka innych.
Ten event to dobra okazja dla graczy, którzy lubią wyzwania kolekcjonerskie. Musisz planować, które brainroty złapać, jakie nagrody opłacają się najbardziej i jak efektywnie używać gearu. To nie tylko kolejna edycja, to nowa warstwa gry, która wymaga strategii.
Uff, udało się. Dajcie znać w komentarzu, jeśli oglądałeś do końca. E, powiedz jeszcze, czy podoba Ci się taka forma odcinka, czy chciałbyś więcej w przyszłości.
I może zabrakło tutaj twojej ulubionej gry. Jeśli tak, to powiedz której. Do zobaczenia w Robloxie.